Jacek dostaje zgłoszenie w sprawie kradzieży na wyrwę. Sprawę dostają policjanci z patrolu szóstego. Marek wraz z Natalią natychmiast ruszają na pomoc poszkodowanej kobiecie. Podczas przesłuchania proszą ją o rysopis sprawcy. Poszkodowana na szczęście zdążyła przypatrzyć się bandycie. Bardzo szczegółowo opisuje rabusia, dzięki czemu policjanci rozpoznają, kto ją okradł. Okazuje się, iż to nie pierwsza taka kradzież w jego bogatej kartotece. Marek i Natalia ruszają na poszukiwania sprawcy. Udają się do znajomego pasera. Prawdopodobnie współpracuje również z poszukiwanym, jednak go tam nie ma, lecz postanawiają poobserwować mieszkanie. Chwilę później zjawia się złodziej. Marek i Natalia aresztują go. Podczas przesłuchania okazuje się, że dziś zrobił znacznie coś gorszego niż tylko kradzież, bo zgubił małego syna swojej konkubiny. Gliniarze nie bardzo chcą mu w to wierzyć, lecz chwilę po przesłuchaniu na komendzie pojawia się matka zaginionego dziecka. Prosi ich o pomoc. Marek i Natalia ponownie przesłuchują złodzieja w celu ustalenia, gdzie ostatni raz go widział, a raczej zgubił. Policjantom z patrolu szóstego po dłuższych poszukiwaniach udaje się odnaleźć chłopca. Po służbie na komendzie zjawia się Matylda. Przyszła z wizytą do Natalii. Chce porozmawiać z nią w cztery oczy. Nie wie, jak ma powiedzieć to siostrze, ale ma dla niej bardzo złą informację. Otóż Arek wrócił. Dla Natalii ta wiadomość jest bardzo trudna. Musi z nim natychmiast porozmawiać, choć wolałaby już o nim zapomnieć. Tak słowem dygresji, jak można zgubić dziecko? Może ktoś mi to wytłumaczyć? Rozumiem, zgubić telefon, klucze czy coś, ale dziecko? A co do Natalii i tego całego Arka. Cóż, pewnie dowiedział się, że jego ex-żona bierze ślub z Markiem i będzie chciał jej za wszelką cenę uprzykrzyć życie. Choć już to robił od jakiegoś czasu przed ich rozwodem. Ciekawe, czy powie o tym Markowi. Znając życie i ją, pewnie nie, bo sama będzie chciała załatwić tę sprawę. Moim zdaniem to błąd, gdyż powinien wiedzieć i jakoś się w tym wspierać. W końcu jest jej narzeczonym, niemniej coś widzę w ciemnych barwach ich ślub i pewnie finalnie do niego nie dojdzie. W tym sezonie, a może i w następnym, bo jak nie Marek nawala, to teraz Arek. Coś pod górkę mają nasi zakochani. Wręcz uważam, że pojawienie się go zepsuje ich relacje, gdy prawda wyjdzie na jaw. Chyba że wcześniej mu o tym wszystkim powie, w co akurat wątpię. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Arek zepsuje relacje między Markiem a Natalią?